Cześć moi drodzy, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na film, w którym opowiem Wam o moich ulubieńcach z kilku polskich firm, które, no, kosmetyki, które chciałabym Wam polecić, a to wszystko z tego względu, że no jak pewnie kojarzycie, generalnie w mediach społecznościowych krąży taka akcja jak Wspieram Polskie Marki. No i ja jakby do tej pory jeszcze nigdzie o tym nie wspomniałam, nie dołączyłam się do niej, ale no, popieram tą akcję. Uważam, że warto rzeczywiście teraz w tym trudnym czasie wspierać polskie marki, kupować u polskich producentów. No i nadarzyła się teraz okazja, bo od, czekajcie, mam tutaj włączoną stronę, od 28 kwietnia na Cocolicie jest promocja, nazywa się ona Promocja Polskie Marki, do 35% taniej na wybrane polskie marki. No właśnie, wspieram polskie marki, kupuję w polskich sklepach. I powiem Wam, że mają tutaj promocję na Cocolicie no, na kilka właśnie polskich firm. I pomyślałam, że z tych kilku marek powybieram moich ulubieńców. Coś, co ja mam w domu, co rzeczywiście dobrze mi się sprawdza, co bardzo lubię. I Wam tutaj opowiem, może ktoś z Was będzie miał ochotę spróbować czegoś z tych, któregoś z tych produktów. A jeśli nie, to może akurat jakakolwiek inna marka Was zainteresuje, bo właśnie aktualnie są promki. Ta promocja jest ważna z tego, co widzę, do 5 maja, także myślę, że macie jeszcze trochę czasu, żeby zrobić zakupy przez majówkę akurat. I uwaga, zaczynamy może po kolei. Pierwsze, co mi się tutaj wyświetla na tej stronie, to jest Nacomi minus 30%. Także fajna okazja, pokażę Wam, co tutaj wybrałam, jeśli chodzi o moich ulubieńców. Generalnie, jeżeli chodzi o Nacomi, to największą fanką ich produktów jestem, jeśli chodzi o kategorię ciało i pielęgnację ciała. Bardzo lubię te kosmetyki i za chwilę do nich przejdziemy, ale najpierw może omówię twarz, dlatego że tych kosmetyków do twarzy mam trochę mniej, ale rzeczywiście bardzo je lubię. W ogóle moim mega hitem z Nacomi jest ten arganowy krem pod oczy, którego już od jakiegoś czasu nie mam. Nie wiem, jakoś jest mi z nim ostatnio, tak wiecie, nie po drodze, ale muszę sobie koniecznie albo kupić, albo gdzieś zamówić. Może akurat w sumie nie pomyślałam o tym, skoro jest to 30%, to zobaczę, czy na Cocolicie będzie ten krem. Jakby nie był wyprzedany, to sobie zamówię. A z tych rzeczy, które mam, to drugi mój największy ulubieniec, jeśli chodzi o Nacomi, to jest algowa maska do twarzy. Jest to nawilżająca wersja z oliwą z oliwek. Uwielbiam tą maseczkę. To jest taka maska peel off. Nagrałam i powiem Wam już filmik, w którym pokazuję, jak ją rozmieszać, rozrobić, jak ją nałożyć na twarz, jak ją ściągać i tak dalej, bo powiem Wam, że jak się źle ją nałoży, to można bardzo szybko się do niej zrazić. Także nagrałam filmik, jak to zrobić, więc postaram się w miarę szybko go dodać. I to jest taka maska w proszku, mieszamy ją z wodą i nakładamy na twarz. Powiem Wam, że ją uwielbiam, jest tak oryginalna, oryginalna, nie wiem, Nie znam jakby z innych marek czegoś podobnego, więc nie powiem, czy to jest tylko w Nacomi, czy może gdzieś tam są podobne maski, nie mam pojęcia, ale akurat ja spotkałam się z taką formułą maski tylko tutaj, czyli maska peel off, ale to nie jest taka cieniutka warstewka, tylko taka gruba, wiecie, gumowa warstwa, taka żelka na twarzy, która daje naprawdę wspaniałe nawilżenie, także to jest mój hit. A drugi produkt do twarzy, który mam i bardzo lubię ostatnio, w sumie powiem Wam, że nie używam go jakoś od bardzo dawna, ale bardzo dobrze mi się sprawdza, to jest serum z drobnocząsteczkowym kwasem hialuronowym, kolagenem morskim oraz hydrolizowaną elastyną z dodatkiem składników wspomagających ich penetrację w głąb skóry. I to jest produkt, którego ja używam na noc przed kremem, jako właśnie taki dodatkowy zastrzyk nawilżenia i powiem Wam, że świetnie mi się to sprawdza. Bardzo lubię ten kosmetyk, daje taką świetną dodatkową właśnie porcję nawilżenia. Bardzo przyjemny, ma dosyć intensywny zapach, więc nie wiem, czy to każdemu będzie odpowiadać, ale muszę przyznać, że akurat jest bardzo przyjemny, więc mi to zupełnie nie przeszkadza. Także jeśli chodzi o twarz, to te dwa kosmetyki polecam Wam szczególnie i krem pod oczy, ten arganowy, ale on jest akurat tak popularny, że pewnie większość z Was kojarzy. I teraz kosmetyki do ciała. Powiem Wam tak, pierwsza rzecz to jest mój, z tych produktów, które mam tutaj, to jest najnowszy mój ulubieniec, bo to jest moje w ogóle pierwsze opakowanie, jeśli chodzi o scrub z Nacomi, ale kocham go, naprawdę jest wspaniały. To jest body scrub, powiem Wam, z cukrem, jeśli się nie mylę, pachnący rajskim kokosem, peeling cukrowy. I właśnie to jest wersja Light Coconut Cake i to pachnie tak kokosem, jak takie batoniki kokosowe, tak słodko, tak pysznie, że dosłownie jakby to się dało zjeść, to bym zjadła całe opakowanie zamiast używać na ciało, bo jest ten zapach cudowny. No i oczywiście jeśli chodzi o działanie, to jest bardzo przyjemny, bardzo dobrze zdziera skórę, fajnie wygładza i dodatkowo na skórze zostaje taka warstwa takiego bardzo przyjemnego olejku. Powiem Wam, że co też mnie bardzo zaskoczyło, to to, że tu poza cukrem mamy też wiórki kokosowe, także naprawdę mega przyjemny produkt do używania. Pięknie pachnie, bardzo apetycznie. Ma też bardzo króciutki i bardzo fajny skład, bo powiem Wam, że nawet ja, taki laik, jeśli chodzi o pielęgnację, umiem go zrozumieć w większości, bo jest tak: cukier, olej kokosowy, olej z chyba migdałów, olejek migdałowy, coś takiego. Tak, ze słodkich migdałów, z tego co widzę. Dalej są płatki kokosowe, potem jest jedna rzecz, której nie rozumiem i na końcu jest zapach. Także tylko tyle, a wiecie, no super produkt z krótkim składem i pięknie pachnie, także polecam. I kolejna kategoria to są w ogóle produkty do nawilżania już ciała. Mam tutaj dwa musy do ciała, to ja mam bardzo duży zapas tych kosmetyków, bo to są moi mega ulubieńcy. Więc tak, tutaj jest mus do ciała o zapachu czekoladowych ciasteczek. Pachnie jak dosłownie ciastka pieguski, cudownie nawilża ciało. Drugi to jest jagodowy sernik, też cudowny zapach. Pokażę Wam może jeden. Akurat te są moje zapasy jeszcze nieruszone.
Zobaczcie, taki on jest lekko fioletowy i postaram Wam się teraz pokazać, jaką to ma konsystencję. Mam nadzieję, że to usłyszycie. Uwaga! Pokażę Wam, że niewiele bardzo potrzeba, żeby ten mus zmienił się w olejek. Pokażę Wam takie... O, jak to się zaczyna masować, to ten mus zaraz się rozpuszcza i tworzy, widzicie, taką no dosyć tłustą. Jeśli nie lubicie tłustych balsamów, no to niestety, ale dla mnie to są idealne produkty do takiego mocnego nawilżania skóry i też szczególnie na zimę lubię. Ale powiem Wam, że teraz na lato też na pewno będę ich używać, bo ja latem mam też mocno przesuszoną skórę, także na pewno będę z nich korzystać, bo je uwielbiam. I te dwa opakowania, czyli to ciasteczko z czekoladą i mus, czekajcie, sernik jagodowy, to są dwa, które ja już miałam i zużyłam raz, więc to są moje, wiecie, kolejne opakowania. A tutaj mam serię limitowane. Nie wiem, czy oba na pewno są w tym momencie dostępne na Cocolicie, ale pokażę Wam po prostu, że też je mam i też uwielbiam. To jest Nacomi masło do ciała. Tutaj mam zapach Summer in Greece, czyli wakacje w Grecji. To jest cudowny, świeży zapach. W przeciwieństwie do pozostałych, które ja uwielbiam, takie słodkie, ciasteczkowe zapachy, to ten jest bardzo świeży, ale niesamowicie przyjemny. Nie jakiś męski, wiecie, nie taki ostry, ale naprawdę bardzo świeży, przyjemny zapach. Także wakacje w Grecji, świetny zapach. No i też to jest masło do ciała, to już jest inna konsystencja, bardziej zbita, nie tak, wiecie, no nie taka puszysta, to jest bardziej taka zbita konsystencja, która też bardzo łatwo się rozprowadza i rozpuszcza do takiego, wiecie, przyjemnego masełka, takiego balsamu. No i przepięknie pachnie, także to jest masło, a mam też takie, to jest Smooth Body Butter, czyli oni to opisują jako lekkie masło do ciała. I tu mam akurat wersję takich rozgrzewających marokańskich przypraw i to jest już taki dosyć słodki, ciężki, mocniejszy zapach, ale jeśli chodzi o samo masło, to ono już nie jest twarde, tylko pokażę Wam, że ono już, tutaj mam tak trochę mniej, ale ono już tak jest trochę bardziej płynne, takie, no wiecie, po prostu rzadsze. <laughs> Także widzicie, że jeśli chodzi o te kosmetyki do ciała, to mam ich bardzo dużo i ja je uwielbiam, zużywam po prostu jedno za drugim. No i też dopasowuję sobie zapach do mojego nastroju i tego, na co akurat mam ochotę, bo one są cudowne. Nie dość, że wspaniale nawilżają ciało, są takie, wiecie, gęste i treściwe, to też przepięknie pachną. Tak jak mówiłam, pewnie nie wszyscy polubią taką dosyć tłustawą konsystencję, ale powiem Wam, że to naprawdę cudownie nawilża, więc jeśli macie problemy z suchą skórą, to moim zdaniem to naprawdę bardzo dobrze się Wam sprawdzi. I drugą firmą obok Nacomi, którą tutaj mam i którą chcę Wam polecić, to jest Elisium. Z Elisium mam taki duży zestaw. To jest chyba jakaś taka jedna z największych opcji, jeśli chodzi o w ogóle, bo tam jest kilka różnych rodzajów tych zestawów, no i to jest jedna z takich największych opcji, bo tu mam w tym zestawie wszystko.
Widzę, że na stronie póki co te zestawy nie są dostępne, jeśli chodzi o całość, ale są na pewno dostępne pojedyncze produkty z tego zestawu. I tak, pierwsza rzecz, którą tutaj Wam pokażę, to jest mój mega hit. Ja robię sobie od dawna, już nie wiem, 5-6 lat robię sobie paznokcie hybrydowe. Ale czasem wiecie gdzieś jak jest, że się stuknie albo o coś zahaczę i ten paznokieć mimo wszystko gdzieś mi tam z boku pęka. No i wtedy bardzo mi się przydaje ten produkt z Elisium, to jest Flexi Gel. Ja mam wersję Milky, właśnie taka była w zestawie. No i zobaczcie, że tutaj już jest naprawdę sporo zużytego tego żelu. Bardzo lubię, bardzo fajnie utwardza paznokcie, wtedy mam, wiecie, taką pewność, że nic się z nimi nie stanie, także to jest dla mnie hit. Tutaj pokażę Wam, że naprawdę uwielbiam, to jest dowód na to, bo mam już następne opakowanie tego samego produktu w zapasie, żeby przypadkiem mi kiedyś się nie skończył. W zestawie też jest oczywiście liquid, który jest nam potrzebny do rozprowadzania tego żelu. Też widzę, że jest na stronie dostępny, tylko właśnie nie w zestawie, ale osobno. Mam tutaj formy, jeśli kiedyś czasem złamie mi się jakiś paznokieć zupełnie, to właśnie za pomocą formy sobie te paznokcie przedłużam, nakładam żel na formę, utwardzam i jest nowy paznokieć. No i oczywiście pędzelek, mega wygodny do nakładania tego flexi żelu, do rozprowadzania równomiernie, bardzo wygodny gadżet. Następnie trzy takie podstawowe produkty, czyli ProBond, czyli to jest nie odtłuszczacz, tylko Boże. To jest primer bezkwasowy, bardzo przydatna rzecz, baza Miracle Base i top coat, także no takie podstawy. W tym zestawie normalnie też jest lakier do paznokci, tutaj akurat 033, to jest piękna czerwień, idealna będzie teraz na wiosnę i lato, bo jest taka niegłęboka, ciemna, tylko właśnie taka raczej wakacyjna, trochę z pomarańczem zmieszana. No i w zestawie jest też pilniczek, także ogólnie to jest moim zdaniem mega zestaw. Bardzo się cieszę, że go mam i długo się nad nim zastanawiałam. Powiem Wam, że no nie wiem, jakoś tak się wahałam, zastanawiałam, czy warto, czy nie, ale uważam, że zdecydowanie warto. Świetnie mi się sprawdzają te produkty, bardzo łatwo się ich używa, no i jak widzicie, no już mam zapas, bo tutaj sporo zużyłam, także to jest super. Jeśli Wy robicie sobie paznokcie albo jeszcze nie robicie, ale chciałybyście zacząć robić i chcecie sobie utwardzić płytkę, to powiem Wam, że te produkty z Elisium są mega łatwe w użytkowaniu. Ja nigdy nie byłam na żadnym kursie, nikt mnie nigdy nie uczył do tego, jak obsługiwać ten zestaw. Doszłam sama z jakimiś tam filmami na YouTubie i teraz naprawdę bez problemu sobie z tym radzę, więc myślę, że każdy sobie spokojnie poradzi z obsługą tego żelu i całego zestawu. Kolejna firma to Resibo. Aha, nie powiedziałam Wam, Elisium jest na promocji minus 30%, a jeśli chodzi o Resibo, to jest tutaj zaznaczone, że do 20%. I mam tutaj trzy produkty. Balsam do ciała po pierwsze, jest to Odżywczy balsam do ciała, to jest 100% wegański produkt, nietestowany na zwierzętach, 99% naturalnych składników i powiem Wam, że naprawdę świetnie nawilża ten balsam. Nawet nie nawilża, odżywia tą skórę. Ona jest taka po prostu, no widać, że coś porządnego zostało użyte na skórę Waszą, że jest świetnie naprawdę zadbana. Także peeling jakiś, na przykład ten z Nacomi i ten balsam to jest hit. Bardzo mi się podoba, co prawda on jest już znacznie droższy niż na przykład te kosmetyki z Nacomi, ale jeśli macie budżet, jeśli nie będzie Wam szkoda wydać tych pieniędzy, to uważam, że naprawdę warto. Jedyna sprawa, o której muszę wspomnieć, to to, że ten produkt ma dosyć intensywny zapach. Mi osobiście się on podoba, nie przeszkadza mi on jakoś bardzo, nie mam z tym problemu, ale czytałam kiedyś komentarze, że no balsam jest ok, ale zapach jest tak intensywny, że ktoś tam nie mógł tego używać, więc no ja akurat nie mam takiego problemu, ale wspominam, żebyście wiedzieli, że to jest dosyć intensywny zapach. A teraz mam jeszcze dwie rzeczy do pielęgnacji twarzy i to są tak wspaniałe kosmetyki, że na 100% jeśli mi się skończą, to do nich wrócę. Po pierwsze odżywczy krem do twarzy, 98,8 składników naturalnych. Takie opakowanko kremu. Proszę bardzo. I powiem Wam, że to jest tak dla mnie uniwersalny kosmetyk, jeśli chodzi o nawilżanie twarzy, że ja go używam na noc. Nakładam go taką, wiecie, trochę grubszą warstwą razem z tym serum z Nacomi i naprawdę twarz jest wspaniale nawilżona, także świetny krem, wow. Uważam, że rzeczywiście w taki droższy krem, jeśli chodzi o twarz, warto zainwestować, szczególnie na noc, kiedy ta twarz ma, wiecie, więcej czasu na regenerację, to uważam, że serio, to jest super krem i jeśli mi się on skończy, to na pewno do niego wrócę. I uważam, że tak samo będzie z kremem pod oczy, bo to jest takie niemal masło, tylko no wiecie, opakowanie jest z pompką, także bardzo wygodne, higieniczne, ale jeśli chodzi o konsystencję, to ono jest takie dosyć gęste, takie, wiecie, czuć aż, że to są same dobroci, jeśli chodzi o skład. Bardzo dobrze nawilżający, taki odżywczy krem pod oczy. I tak samo jak z tym kremem do twarzy, tak samo z kremem pod oczy robię tak, że na noc nakładam po prostu większą warstwę i idę sobie tak spać, a na dzień przed makijażem nakładam te same kosmetyki, tylko po prostu w trochę mniejszej ilości, żeby, wiecie, nic mi się nie rolowało potem na nich. I tutaj, ale jeśli chodzi o ten krem, to to jest krem pod oczy, 98,7 składników naturalnych i jest tutaj napisane, że on będzie redukował widoczność zmarszczek, niweluje cienie i opuchnięcia, rozświetla spojrzenie i dzięki niemu odzyskasz komfort. Powiem Wam, że ja przede wszystkim widzę odżywienie tej skóry, widzę, że ona jest tak naprawdę porządnie nawilżona, zadbana. Czy cienie zmniejsza, to nie zauważyłam, ale I mi przede wszystkim zależy na nawilżeniu i to rzeczywiście robi ten krem. Kolejna firma, którą tutaj widzę na promocji, to jest Sylveco. Z Sylveco nie miałam za dużo produktów. Teraz powiem Wam, że nawet sobie nie przypomnę, co konkretnie już miałam. Na pewno wiem, że miałam ten peeling taki w pomadce, miętowy i on był dla mnie naprawdę świetny, uwielbiałam go. Ale miałam, powiem Wam, że nie wiem czy... Tak, Sylveco lipowy płyn micelarny, on też był fantastyczny. Sylveco to są kosmetyki naturalne, więc jeśli też takiego poszukujecie, szukacie kosmetyków naturalnych, które będą naprawdę, takiego płynu, który będzie naprawdę fajnie zmywał makijaż, to ten lipowy był naprawdę świetny. Kiedyś go dostałam gratis do zakupów, ale powiem Wam, że był naprawdę super. Jeśli chodzi o Sylveco, to teraz już tak za bardzo nie kojarzę, żebym miała coś więcej. Na pewno miałam jakieś próbki i kojarzę, że coś tam mam gdzieś zaznaczone, żeby pamiętać i kupić, ale już więcej póki co nie miałam. Dalej Vianek. I z Vianka mam tutaj przy sobie kojącą pomadkę ochronną z olejkiem sezamowym. Ona przepięknie pachnie winogronami, cudowny zapach. I przez to, że jakby Sylveco, Vianek i Biolaven to są siostrzane marki, to ten produkt z Biolavenu, żel myjący do twarzy, który jest fantastyczny, bardzo delikatny dla skóry, nie ściąga, nie wysusza, ale świetnie ją oczyszcza. Więc on pachnie identycznie jak ta pomadka. I też z Biolavenu jest taki krem na dzień i krem na noc, też z takiej fioletowej serii i on dokładnie ma ten sam zapach, bo kiedyś mieliśmy z Adrianem, oboje używaliśmy wtedy, pamiętam. Nie dość, że pięknie pachną te kosmetyki, to świetnie nawilżają te kremy. Tutaj też super nawilżenie ust, nie mam się do czego przyczepić, bardzo przyjemna taka masełkowata konsystencja. No i ten żel myjący to tak jak już Wam powiedziałam, bardzo delikatny, nie podrażnia twarzy, nie wysusza, ale fajnie czyści wieczorem i rano go używam na twarz i bardzo, bardzo lubię. Też ma super wygodne to opakowanie, także to super. Dalej kolejna firma to jest Ibra i Ibra to jest marka, którą bardzo, bardzo lubię, bo mają tanie produkty, a bardzo fajne. I tak, widzę, że na Ibrę jest do minus 30%. Z Ibry mam 3 pędzelki, co prawda, no może nie dużo, ale mogę Wam powiedzieć co nieco, co o nich myślę. 3 pędzle do oczu. Pierwszy to jest taki precyzyjny, syntetyczny pędzel, którego można używać czy do powiek, do wyrysowywania na przykład cut crease'a, jeśli lubicie, albo do ust. Ja bardzo często właśnie do ust go używam. Ja nie wiem, do czego on ma takie, wiecie, od producenta przeznaczenie, ale mówię Wam, do czego ja go używałam. Więc do ust bardzo dobrze mi się sprawdza do nałożenia pomadki, ale też świetnie się sprawdza do wyczyszczenia sobie krawędzi, jeśli ktoś to robi przy jakichś ciemnych podmadkach na przykład. Także ten jest świetny, to jest 14. Następny pędzel to jest 104 i to jest taki puchaty pędzelek do blendowania po prostu. Nie wiem, czy to jest naturalne włosie, ale jest takie Jeśli nie jest naturalne, to jest przynajmniej robione na wzór naturalnego, bo jest takie w dotyku jak właśnie naturalne włosie na przykład z kozy. Czyli takie nie to, że twarde, ale wiecie, ono jest troszeczkę bardziej szorstkie, przez co bardzo łatwo się tym pędzlem rozciera cienie, więc ten jest super. I ostatni to super cieniutki, bardzo precyzyjnie, tak skośnie ścięty pędzelek, którego można używać czy do brwi, czy do kresek, to jest numer 15. I wszystkie te trzy pędzle to są u mnie bardzo regularnie używane pędzelki, nie jest tak, że to są, wiecie, używane raz na pół roku, jakiś tam jeden skorzystam, tylko wszystkich używam bardzo często. A druga rzecz, którą uwielbiam z Ibry, to są gąbki. I zobaczcie, tu jest moja gąbka, którą kupiłam, kurde, naprawdę dawno temu, teraz już sobie nie przypomnę, ale nie wiem, czy nie z rok albo nawet więcej. I ta gąbka jest cała, normalnie nie ma ani jednej dziureczki, ani żadnego pęknięcia, nic takiego się z nią nie dzieje. Jest cały czas mięciutka, milutka, bardzo łatwo się ją domywa i uwielbiam nią nakładać makijaż, jedna z moich ulubionych. A tutaj mam, jak widzicie, zapas. To jest ta sama gąbka, tylko że ma inny kolor, także gąbki i pędzle, może powiem Wam tak, pędzle to nie jest najwyższa jakość, to nie są jakieś najbardziej miękkie pędzelki, ale one są też niedrogie i uważam, że to nie są jakieś nieprzyjemne pędzle, to są, tylko nie są, wiecie, z jakiejś tam najwyższej półki, ale generalnie jeśli szukacie czegoś niedrogiego, to uważam, że warto. Teraz kilka firm tutaj pomijam, ale chcę się zatrzymać przy Dermofuture i powiem Wam, że tutaj nie jest to już kosmetyk, tylko gadżet. Jest to ta, jak to się mówi, Boże, soniczna szczoteczka do oczyszczenia twarzy. Brawo ja. Dostałam to, jeśli kojarzycie, w grudniu od Kokolity w prezencie, jakoś tak przed świętami to przyszło. I powiem Wam, że to jest mega ciekawy produkt. Ja nigdy wcześniej nie miałam żadnej sonicznej szczoteczki, ale bardzo przyjemnie się tego używa do mycia buzi. Ja co prawda nie używam tego codziennie, tylko co kilka dni, bo to jednak te, jak to się mówi, jakieś włoski, te wypustki, one mam wrażenie, że w połączeniu z żelem robią to oczyszczanie takie bardziej dogłębne, intensywniejsze, więc ja jednak wolę z tego korzystać trochę rzadziej, bo nie chciałabym sobie buzi podrażnić. Nie mówię, że to jest nieprzyjemne czy jakieś twarde, szorstkie, ale no jednak czuję, że ta twarz jest taka, wiecie, tak konkretnie wyszorowana, więc nie korzystam z tego dzień w dzień, ale generalnie super. Ta część mi się bardzo podoba, ale coś, co podoba mi się jeszcze bardziej, to to, że z drugiej strony mamy już takie jakby fale zrobione, takie fałdy tutaj na tej końcówce i tego można używać do masażu twarzy. Jest normalnie tutaj na opakowaniu podana instrukcja, jak to robić, przykłada się do różnych punktów na twarzy ten sprzęt i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo przyjemne, takie odprężające i rozluźniające, także takie Mega, moim zdaniem, ciekawe urządzenie, bardzo mi się przydaje i bardzo się z nim polubiłam, także to jest taki, co prawda, gadżet, no nie jest to konieczne do życia, ale uważam, że coś naprawdę fajnego, ciekawego. Teraz znowu kawałek przerwy, na chwilę tylko się zatrzymam przy firmie Mia. Ja nigdy od nich nic nie miałam, to jest w ogóle jedyny produkt, jaki mam z tej firmy. Wiem, że były bardzo popularne różne kremy do twarzy od nich, ja nigdy ich nie miałam, ale mam maseczkę właśnie, to jest maska, 3-minutowa maseczka wygładzająca z aktywnym węglem kokosowym i to jest super produkt. On jest taki czarny, widzicie? Czarny w środku, ale bardzo przyjemne jest to, bardzo ciekawe w ogóle dla mnie, bo on ma taką konsystencję jakby taką kremową, ale jak zaczyna się zmywać ten produkt z twarzy, to czuć takie po prostu mikroskopijne drobinki, które faktycznie przy zmywaniu jeszcze dokładniej, tak jakby robią taki bardzo delikatny peeling, coś takiego. To jest mega, wiecie, delikatna sprawa, nie tak, że faktycznie jakieś drobinki zdzierające, ale powiem Wam, że rzeczywiście jak zmywam tą maseczkę, to za każdym razem czuję, że ta twarz jest taka miękka, super gładka, także bardzo fajnie. No i to jest maska 3-minutowa, więc nie trzeba z tym chodzić przez pół dnia, tylko bardzo szybko, a bardzo szybko działa i daje super efekt. No i już ostatnia firma, o której chcę opowiedzieć, jak widzicie, no nie ze wszystkich firm coś mam, ale akurat z Afektu chciałabym Wam opowiedzieć o paletach. Na Afekt jest 25% zniżki i tak, mam trzy paletki. Paleta Pure Passion to jest taka mniejsza od dwóch pozostałych, które mam. Bardziej taka dzienna, naturalna, tu są brąziki, jeden błyszczący cień, bardzo podstawowe cienie. Bardzo lubię tą paletę, ma świetną pigmentację i nie trzeba się męczyć z tymi cieniami, wiecie, i dokładać, i dokładać, albo problemy z rozcieraniem. Naprawdę nie ma żadnych problemów z tą paletą, jest świetna. Może jedyna rzecz, która mi się nie podoba i to jeśli chodzi o wszystkie z tych cieni, to to, że one są suche, ale jakby nie wpływa to według mnie na pracę z tymi cieniami, tylko ja mam problem z tym, że ja wkładam pędzel puchaty do tych cieni i strasznie mi się tu sypią dookoła wszędzie i to mnie trochę denerwuje, bo mam wrażenie, że przez to one się będą marnować bardziej, ale jakby to nie jest coś takiego strasznego, więc luzik. Jeśli chodzi o samą jakość cieni, to są świetne, także tu mam paletę, którą miałam w ogóle jako pierwszą, jeśli chodzi o Afekt. Jeśli chodzi o Afekt. Także to jest ta. Dwie nowsze, których Wam w ogóle jeszcze nie pokazywałam na kanale, ale tak sobie myślę, że jeśli będziecie chcieli, to może zrobiłabym taki film, że jeden film i w tym filmie trzy makijaże jedną, a potem drugi film i trzy makijaże drugą, bo uważam, że to są przepiękne palety. Pierwsza to jest Sweet Harmony, stworzona przez Karolinę Matraszek. Zobaczcie, tutaj są te cienie, powiedziałabym, już bardziej szalone niż w tej Pure Passion, ale wciąż są takie bardzo delikatne, pastelowe, no i jakieś tam większe szaleństwa to raczej te morskie kolory tutaj, ale no generalnie bardzo taka dzienna, spokojna paleta i przepiękna w ogóle. No te kolory mnie zachwycają, także mogłabym zrobić trzy propozycje taką paletą Tutaj jakość cieni jest moim zdaniem identyczna jak w tej palecie, także bardzo lubię obie. No i trzecią to już w ogóle uwielbiam, bo jest kolorowa, nazywa się In the Spotlight, ona została stworzona przez Pro Makeup Academy. I zobaczcie, te cienie są tak cudowne, tak kolorowe. Tutaj się tyle dzieje. Powiem Wam, że ostatnio mam taką fazę, że cały czas korzystam z tego różu tutaj, z takiego koralu, coś takiego. I używam go do dziennego makijażu, gdzie robię taką klasyczną, jakąś tam delikatną powiekę, a na dół daję sobie taki, wiecie, fajny taki akcent kolorystyczny, który super ożywia makijaż, ożywia oko i bardzo fajnie podkreśla kolor moich oczu, więc myślę, że to by była spoko ten film, który Wam proponuję, czyli te trzy makijaże tą paletą. To by była super okazja, żeby Wam pokazać, jak właśnie kolorów takich intensywnych można używać też na dzień, do takich makijaży, w których spokojnie można wyjść z domu, bez, nie wiem, wstydzenia się, jeśli jesteście oczywiście osobami, które kolorów się boją. Także dajcie znać, czy jesteście zainteresowani, ale ogólnie, gdyby ktoś się zastanawiał, to są po prostu fantastyczne palety, jeśli chodzi o jakość. No kolory oczywiście to jest kwestia gustu, ale ja akurat tymi paletami, które mam, jestem zachwycona, także pewnie z czasem będą dołączać do mojej kolekcji kolejne palety z tej firmy, bo naprawdę są świetne. I to już wszystko, co mam, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. Marek na tej promocji, które wchodzą w tą promocję, jest więcej, ale ja po pierwsze nie ze wszystkich coś mam, a po drugie, no jak już coś mam, to albo nie do końca przetestowałam, albo też niektóre rzeczy nie są jeszcze, nie jestem jakąś specjalną fanką, także o nich nie mówię. Pokazałam Wam tylko moich ulubieńców, także mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Jeśli będziecie mieć ochotę przetestować którykolwiek z tych kosmetyków, to tak jak Wam mówiłam, jest akurat kolacja. <laughs> Chyba jestem głodna. Jest akurat okazja, a nie kolacja. Jest akurat okazja na Cocolicie. Także gdyby ktoś z Was był chętny, to proszę bardzo, są zniżki, możecie sobie zajrzeć. A teraz już czas kończyć, bo jak widać mój mózg troszeczkę dzisiaj szwankuje, troszeczkę są problemy. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Gdybyście się zastanawiali nad tym makijażem, to niedługo będzie na kanale. A teraz dziękuję jeszcze raz za oglądanie, co już powiedziałam przed chwilą, także <laughs> brawo ja. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dajcie znać, czy z tych wszystkich marek, które tutaj Wam pokazałam, coś znacie, czy może któreś z tych kosmetyków też są Waszymi ulubieńcami. No i w ogóle, jakie są Wasze ulubione polskie kosmetyki, polskich marek. Także czekam, piszcie, będzie mi bardzo miło, jeżeli się odezwiecie. I do zobaczenia już teraz w kolejnych filmach. Buziaki! Mua! Pa, pa!